Narzędzie, które uratowało mi tyłek przy edycji i pozwoliło mi publikować codziennie. Cześć, tu Maciek z Maciek56, dzień 11 z 365, atomowe 365. Jeśli programy typu Final Cut Pro albo Premiere powodują, że masz ochotę rzucić komputerem o ścianę, ten odcinek jest dokładnie dla Ciebie. Na początku walczyłem z edycją jak dzik w kukurydzy. Wycinanie stęknięć, dłużyzn, nieudanych prób. Nieudanych prób. To była nieudana próba. To było trudne. Pierwszy filmik robiłem w iMovie i zajęło mi to, ja nie wiem, 3 godziny albo może i nawet więcej. A efekt i tak był, powiedzmy, nie najlepszy. Ostre trzaski, twarde cięcia. Opublikowałem, bo zasada jest prosta. Zrobione jest lepsze niż doskonałe. W głowie miałem, no nie mogę tak codziennie, nie dam rady, ja chcę publikować codziennie. I wtedy w otchłaniach internetu znalazłem coś, co zmieniło wszystko. Nazywa się Gling. To jest edytor wideo, który działa na tekście, jak Word, tylko dla filmów. Pokażę Ci teraz parę sekund, jak to działa. To jest aplikacja Gling, a teraz pokażę, jak załadować plik. Zaznaczasz to, co chciałabyś edytować. Tu możesz edytować dłuższe formy, tu możesz wycinać shorty z tego filmiku. Next. Możesz dodać dodatkowe filmiki, ewentualnie dobry pomysł dodać skrypt, jeśli masz. Jeśli nie masz, to nie. Continue. I tutaj masz wycinać ciszę, wycinać złe podejścia, wycinać słowa wypełniające typu e, dodanie przycisku subskrypcji, no i auto zoom. Można włączyć, można wyłączyć, to zależy, co chcesz. No i do ataku. Nie będę teraz tego robił, bo to wszystko działa na zasadach kredytów, więc każde używanie kosztuje Cię, ponieważ ja używam codziennie, więc oszczędzam. No ale tu mam, powiedzmy, coś, co robiłem wczoraj. Proszę bardzo, włączamy.
Cześć, tu Maciek z Maciek56, dzień 10 z 365. I właśnie to powiedziałbym sobie sprzed 10.
Powiedzmy, że nie chcę, jednak stwierdziłem, że nie chcę, że za dużo tego Maćka w Maćku, więc i że ten dzień w ogóle nie jest istotny. Normalnie musiałbym to tutaj robić na timeline'ie i to jest strasznie upierdliwe. A tutaj to jest po prostu bajecznie proste. Zaznaczam to zdanie, które mi się nie podoba, wycinam nożyczkami i proszę bardzo, zaczynamy od nowa.
Cześć, tu Maciek. I właśnie to powiedziałbym sobie sprzed 10 dni, gdybym teraz wszedł.
I powiedzmy, że stwierdziłem, że nie, jednak ten pierwszy pomysł był dużo lepszy, więc nic prostszego. Zaznaczam to od nowa. Odznaczam.
Cześć, tu Maciek z Maciek56, dzień z 365. I właśnie
To jest bajecznie proste. Jak zaczynasz, ja uważam, że nie ma lepszego narzędzia. iMovie używałem, dużo trudniejsze. A iMovie jest uznawane za jedno z prostszych rozwiązań. Widziałeś? Wycinanie pauz, stęknięć. Klikasz i już nie ma. Zero suwaków, zero osi czasu, zero bólu głowy. Na początku używałem darmowej wersji, stąd znaki wodne na moich pierwszych filmikach. Teraz mam płatną wersję i Publikuję codziennie bez nerwów. Darmowa wystarczy, jeśli publikujesz raz w tygodniu albo rzadziej. Link do Glinga wrzucam pod filmem. To link afiliacyjny, czyli jak się zdecydujesz na płatną wersję, to dostanę małą prowizję. Ale nawet bez tej afiliacji i tak polecałbym ten program, bo to narzędzie jest doskonałe, szczególnie jeśli zaczynasz. Bo codziennie nagrywać bez dobrego edytora to jest jak chodzić godzinę piechotą do sklepu. Z Glingiem podjeżdżasz 10 minut autem, jeszcze masz bagażnik na zakupy. Jeśli męczysz się z edycją, albo w ogóle przeraża Cię ta koncepcja edytowania, wypróbuj to. Napisz w komentarzu Gling albo już testuję, będę wiedział, że pomogłem. Aha, jeszcze jedno, byłbym zapomniał. Jeśli ten filmik dostanie 200 lajków, to będzie znaczyło, że potrzebujecie jednak tutorial do Glinga. W takim razie zrobię go. Ok, dzień 11 za mną. Do zobaczenia do jutra. Wiek to tylko wymówka, nie bariera.